Cześć wszystkim. Dzisiaj będzie odcinek poświęcony rotacjom w wojsku. To jak wyglądały, ile trwały, jak przebiegały, a więc zapraszam. Ok, rotacja to jest nic innego jak dwudniowe zgrupowanie w ciągu miesiąca dla wojsk obrony terytorialnej. Co się wtedy robi? Przede wszystkim dużo chodzi, tak jak ja teraz. Po lasku, cisza, spokój, nikogo nie ma, w pełnym ekwipunku możemy ruszać. Dużo się chodzi marszem ubezpieczonym, czyli takim, gdzie każdy w sekcji kryje drugiego, prawda? Ale do tego zaraz dojdziemy. A więc jak wygląda taka zwykła rotacja? Stawiamy się w jednostce, punkt szósta, z tego co pamiętam, pod bramą. No i co, pierwszy na pierwszy, jak to w wojsku. Apel jeszcze przed bramą i idziemy na jednostkę, na batalion. Później część idzie podpisywać finansówki, no bo tego nie robimy, drodzy Państwo, w czynie społecznym, tylko za jakieś pieniążki. Więc tak, część podpisuje finansówki, a część idzie do magazynu po wydawkę. Czyli co to jest wydawka? Po hauery, po kamzy, po worki zrzutowe, po saperki, po maski gazowe. Taki podstawowy szpej. Jeśli ktoś ma pasoszelki swoje wraz z workiem zrzutowym, nie musi pobierać kamzy, a dzięki temu waży jakieś 30 kg mniej, bo tyle waży kamza wraz z wkładem balistycznym. Dobra, jak już pobierzemy sobie cały szpej, jesteśmy podpisani w finansówce, co dalej? No siadanko przydałoby się jakieś zjeść. Idziemy na szybkie siadanko, na stołówkę, na wydawkę, bierzemy zazwyczaj do kieszeni, ewentualnie szybko zjadamy na miejscu kanapeczkę albo jakąś kiełbaskę czy kulę mocy i ruszamy. Gdzie? Na pas taktyczny najczęściej. I tak, 2 dni rotacji najczęściej są podzielone w ten sposób. Pierwszy dzień taktyka, taktyka, jeszcze raz taktyka. Drugi dzień strzelnica i punkty nauczania. Ja zawsze bardzo lubiłem ten pierwszy dzień, taktyka. Pomimo że strzelnica bardzo się dobrze kojarzy, to tej strzelnicy w dniu strzelnicy jest bardzo mało i 90% czasu zajmują punkty nauczania. Dobrze, więc tak, taktyka. Co robimy na taktyce? Marsz ubezpieczony.
Zwijki, sierżanta oraz inne elementy taktyki, które pozwalają na przeprowadzenie walki. Zazwyczaj pierwszy dzień się kończy dość późno. 20, 21. Bywa czasami tak, że jest nocne bytowanie, że śpimy w lesie na przykład. Bywają też 24-godzinne zajęcia, czyli wtedy w nocy nie śpimy, ale ciężko napierdalamy. Ale od tego jest wojsko, pamiętajcie, nie żeby sobie spać jak u mamusi do godziny 10, ale żeby rano wstać, ogarnąć się i ruszać do boju. No i dobrze. Nastało południe, obiadek przyjeżdża ze stołówki wojskowej, jemy sobie na... O, widzę, zajączek przede mną poleciał. Jemy sobie na pasie taktycznym, prawda? Czy tam w tym miejscu, gdzie odbywają się zajęcia. No i dalej ruszamy, drodzy Państwo. Do wieczora wszystkie elementy wykonujemy sprawnie, zwarto. Przemieszczamy się zawsze z miejsca na miejsce tylko i wyłącznie szykiem ubezpieczonym. Co więcej mogę powiedzieć? Kolacyjka również przyjeżdża coś ze stołówki wojskowej. No i jest czas wolny, nie ma tutaj żadnych rejonów, nie ma capsztyku. Śpi się najczęściej albo w jakichś salach gimnastycznych, albo w szkołach. Lub jeśli jest nocne bytowanie w lesie, to w lasku, drodzy Państwo. Tak jak tu i teraz. Cisza, spokój na łonie natury. Czego chcieć więcej, powiedzcie. No ja przyznam szczerze, że jak miałem pierwsze bytowanie w lesie, strasznie się bałem. Szczerze nie wiem czego, przecież wszyscy byliśmy uzbrojeni. Było tam stado żołnierzy. <laughs> No i mimo wszystko czułem jakieś obawy, delikatny lęk, ale było dobrze. No i tak, skończył się dzień pierwszy. Wszyscy zadowoleni, 21, wszyscy już wykąpani, można iść spać. No chyba że bytujemy w lesie, wtedy na zmianę utrzymamy warty przy ognisku. Zmieniamy się co godzinkę albo co dwie, po dwóch żołnierzy. No i czuwamy nad bezpieczeństwem naszego obozu. Rano, jeśli jesteśmy na bytowaniu, nie ma żadnej zaprawy, a jeśli śpimy w jakiejś szkole czy sali gimnastycznej, wtedy rano tak, zaprawa, śniadanko przywożą ze stołówki, ewentualnie czasami są to eski, czyli porcje żywnościowe wojskowe. No i startujemy na pas taktyczny, ewentualnie na strzelnicę. To, że jedziemy na strzelnicę, to nie oznacza, że będziemy cały dzień napieprzać do celu, aż nam się to znudzi. No nie, no tak to nie wygląda, drodzy Państwo, bo MON jest biedną instytucją, nie masz tyle amunicji, więc oprócz strzelnicy są jeszcze punkty nauczania.
które tak naprawdę według żołnierzy nie są nikomu do niczego potrzebne. Co jest na tych punktach nauczania? <laughs> Wszystko i nic, żeby po prostu zapchać lukę w czasie na cały dzień, czyli tak, rozbieranie broni na jednym punkcie, składanie broni na drugim, nie no, żartuję. Załóżmy jeden punkt to jest rozkładanie i składanie broni. Kolejny punkt nauczania to jest obsługa radiotelefonu, radiostacji, prawda? Tam przykładowo jakiś sygnał trzeba nadać. Kolejny punkt to jest zakładanie i ściąganie masek gazowych. No. Kolejny punkt to załóżmy może być strzelanie. I kolejny punkt to jest czyszczenie broni. I dzień zleciał. Przykładowo się dzielimy wtedy na jakieś sekcje i w tym momencie jak jedna sekcja załóżmy strzela, to druga sekcja jest w jakimś punkcie nauczania. Cały dzień leci. A co jeśli jest troszeczkę tego wolnego czasu jeszcze? Do zjazdu na jednostkę. Gwarantuję, że nikt się, drodzy Państwo, nie nudzi w wojsku i nie ma czegoś takiego jak nuda. Jeśli żołnierz ma dużo wolnego czasu, to znaczy, że jeszcze porucznik albo jakiś dowódca po prostu nie wydał kolejnego rozkazu. Zjazd na jednostkę zazwyczaj jest w okolicach godziny 16, 17, 18. Czyszczenie broni jeszcze raz na korytarzu, bo porucznik potrafi włożyć paluszek w takie miejsce, gdzie nie potrzeba i pokazać: o kurwa, czarne jest. Wypierdalaj czyścić jeszcze raz. No i nieraz tak było, uwierzcie. Najdłużej na rotacji mi zeszło, że wyszliśmy 21, a najszybciej coś koło 16. <laughs> Tak, udało się raz, więc można? No pewnie, że można. Bardzo fajne są rotacje. To nie jest taki silny nacisk, żeby żołnierza dojebać, żeby nie wiedział, jak się nazywa. No nie no. Na luzie, drodzy Państwo, jeśli już ktoś jest po przysiędze, to ma naprawdę lajtowo, uważam, w wojsku. W granicach rozsądku, bo wojsko to przecież nie jest ciechocinek. To ma uczyć pokory i szacunku. Ale uwierzcie, że jest fajnie. Już po przysiędze, bo do przysięgi, jeśli oglądaliście mój poprzedni odcinek o 16, to wiecie, jak jest. No i co, kończymy dzień rotacji. Jedziemy do domu, czekamy na pieniążki, czyli za pieniążki za rotację oraz za gotowość bojową. Żyjemy sobie do końca miesiąca, następnego miesiąca znowu rotacja. I tak się to wszystko toczy błędnym kołem przez cały rok. No oczywiście, żeby nie było tak wesoło, są jeszcze poligony, inne zgrupowania, ale może to nagram w kolejnym odcinku. Czy polecam wojsko? Kurwa, pytasz, żołnierzu? Oczywiście, że polecam. Polecam wszystkim, a zwłaszcza takim kurwa maminsynkom, co nie potrafią łóżeczka pościelić, co się ze wszystkim pieszczą, co są takimi pizdusiami. Idź kurwa do wojska, zobacz, jak się żyje, człowieku. Piona.